Czy Prawo i Sprawiedliwość powinno stracić pieniądze, które przysługują tej partii z budżetu w ramach refundacji za kampanię wyborczą? Tak, uważam, że PiS powinien y, utracić te pieniądze. Państwowa Komisja Wyborcza powinna odrzucić sprawozdanie z kampanii wyborczej, ponieważ ta partia w sposób rażący łamała prawo. Dwa słowa o tym, czy to jest w ogóle możliwe, czy faktycznie może dojść do sytuacji, w której P K W zakwestionuje sprawozdanie z kampanii wyborczej. Tę decyzję Państwowa Komisja Wyborcza musi podjąć do piętnastego lipca. Chodzi o niebagatelną sumę, bo na pewno ponad trzydzieści milionów złotych. Ta suma refundacji nie została jeszcze ustalona. Natomiast ona y, zależy od tego, ile dana partia wydała na kampanię wyborczą. I tu oczywiście też jest wprowadzony limit wydatków na kampanię wyborczą, który ustala P K W. I zależy także od liczby wybranych posłów i senatorów z danego komitetu wyborczego. I teraz króciutko tylko Wam powiem, na czym polega ten system. Partie polityczne są finansowane z budżetu. Zarówno partia polityczna, jak i komitet wyborczy nie mogą przyjmować pieniędzy od prywatnego biznesu, od spółek państwowych i od instytucji państwa. W związku z tym partie żyją z właśnie z subwencji, która jest wypłacana co roku. Każda partia ma oszacowaną taką subwencję na podstawie liczby głosów zdobytej w wyborach, a oprócz tego partiom przysługuje zwrot za kampanię wyborczą. Właśnie o tym w tej chwili mówimy. Ta suma jest zależna między innymi właśnie, tak jak wspomniałam, od liczby parlamentarzystów wybranych z, dan- z list danego komitetu wyborczego. I teraz ordynacja wyborcza zakłada, że każda partia prowadzi kampanię wyborczą poprzez swój komitet wyborczy zarejestrowany oficjalnie i wszystkie wydatki muszą przechodzić przez ten komitet i musi być to w ramach limitu, bo nie można wydać sobie bimbalionów na kampanię. Nie, jest pewien limit. W przypadku PiSu, jak rozumiem, to jest około trzydziestu ośmiu milionów złotych, więc najprawdopodobniej PiS chciałby dostać między trzydzieści a trzydzieści osiem milionów złotych zwrotu za kampanię. Powtarzam jeszcze że raz, że nie ma jeszcze ustalonej tej sumy, to robi Państwowa Komisja Wyborcza później. No i teraz tak.
Jeśli chodzi o kampanię wyborczą, to moim zdaniem PiS w rażący sposób złamał prawo wielokrotnie i mamy w tej sprawie zawiadomienia do Państwowej Komisji Wyborczej. Te wszystkie zastrzeżenia, które zostały zgłoszone w związku z kampanią PiSu, są w tej chwili analizowane przez Krajowe Biuro Wyborcze. To jest taka instytucja wspomagająca P K W, a dopiero później wnioski, które K B W przy, przygotuje, zostaną doręczone członkom Państwowej Komisji Wyborczej. Podstawowe zastrzeżenia wobec kampanii wyborczej PiSu to organizacja rozmaitych wieców, pikników, wydarzeń wyborczych pod hasłem, że jest to kampania informacyjna rządu. Takim klasycznym przykładem były pikniki osiemset plus. Tam Prawo i Sprawiedliwość informowało społeczeństwo, iż suma pięćset plus wzrośnie do osiemset plus. Ta kampania informacyjna nie miała żadnego znaczenia praktycznego, ponieważ po prostu ludzie nadal wypełniają wnioski w ramach systemu pięćset, a obecnie osiemset plus. Nic tu się specjalnie nie zmienia, w związku z tym nie ma specjalnie o czym informować. To były ewidentnie wydarzenia kampanijne po to, żeby promować konkretnych kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. W związku z tym wydatki, jakie były poniesione na te spotkania, to było pisano o dziesięciu milionach złotych, a przypomnę, że limit kampanii pisowskiej był trzydzieści osiem milionów złotych. No to były ewidentnie wydatki wyborcze. Pytanie tylko, czy Państwowa Komisja Wyborcza uzna to za wydatki wyborcze i uzna, że prawo zostało złamane, limit przekroczony, a pieniądze pochodziły z innego źródła niż te, które są ujęte w ustawie i co więcej nie zostały uwzględnione w sprawozdaniu Komitetu Wyborczego. Zawiadomienie w sprawie tych pikników, pikników i wielu innych wydarzeń PiSu złożył senator Krzysztof Kwiatkowski. Są i inne przypadki wydawania pieniędzy państwowych na kampanię. Na przykład y, premier Donald Tusk poinformował, że po zbadaniu finansów kancelarii premiera zauważono następującą rzecz. Poseł Prawa i Sprawiedliwości, wtedy jeszcze szef Biura Legislacji w kancelarii premiera, zatrudnił sześć osób. Tyle tylko, że wedle y, Donalda Tuska i szefa jego kancelarii Jana Grabca te osoby w ogóle nie pojawiały się w pracy, natomiast pracowały na rzecz tego przyszłego posła w kampanii wyborczej. No to też jest opłacanie tak naprawdę swojej kampanii wyborczej poza komitetem wyborczym i z pieniędzy publicznych. Moim zdaniem to też powinno zostać napiętnowane. I teraz kolejna sprawa, najbardziej obciążający zarzut i najbardziej prawdopodobny element który miałby się składać na uzasadnienie odrzucenia sprawozdania Prawa i Sprawiedliwości, to jest Fundusz Sprawiedliwości. Fundusz Sprawiedliwości, jak wszyscy zapewne wiecie, działał w ten sposób, że był skarbonką wyborczą Solidarnej, a później Suwerennej Polski. Po prostu brano pieniądze z tego funduszu i robiono różne prezenty w okręgach wyborczych polityków Suwerennej Polski. Tak rozdysponowano co najmniej ze dwieście milionów złotych. Pytanie tylko, jak udowodnić, że faktycznie prezenty dla y, strażaków czy koła gospodyń wiejskich są y, właśnie elementem kampanii wyborczej. Tylko na nieszczęście dla suwerennej Polski i dla PiSu jako całości mamy dość konkretne dowody na to, iż Fundusz Sprawiedliwości był wykorzystywany w kampanii wyborczej i pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości szły na kampanię suwerennej Polski. Skąd to wiemy? Ano wiemy to przede wszystkim z zeznań Tomasza Mraza, byłego dyrektora Departamentu w Ministerstwie Sprawiedliwości, który występuje jako mały świadek koronny i opowiada, w jaki sposób te pieniądze były wydawane. Mraz też dostarczył nagrania urzędników Ministerstwa Sprawiedliwości i jasno z nich właśnie wynika, że w taki, a nie inny sposób te pieniądze traktowano. Mraz też zeznał i tutaj można zaprezentować fragment tej rozmowy. Zeznał także, że po prostu Zbigniew Ziobro wyznaczał pewne limity na każdego, ile można wykorzystać pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości w ramach promowania się w kampanii wyborczej.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku w czasie kampanii zobaczyłem, jak to funkcjonuje i było to obrzydliwe. I jak te środki były wykorzystywane, jak były przyznawane przez ministra Ziobro limity w ramach środków, które były tak, były Ziobro limity przyznawane poszczególnym członkom na dany okręg wyborczy.
Ziobro limity, tak?
Często to były bardzo duże środki, w każdym roku były to bardzo duże środki, które mieli do swojej dyspozycji tak naprawdę poszczególni pełnomocnicy dany okręg i wykorzystywali je. I potem są takie umowy. Kilka umów z rzędu po trzydzieści tysięcy. To zawsze budziło moje zastanowienie, dlaczego to tak było robione, że polityk jechał do gminy, mówił, dostaniecie trzydzieści tysięcy, wymyślcie sobie na co. Jechał do następnej, wymyślcie trzydzieści tysięcy, zróbmy sobie zdjęcie, wymyślcie sobie, co chcecie za to kupić, dostaniecie tą kasę.
Te środki były wykorzystywane w czasie kampanii prezydenckiej na Podkarpaciu w Rzeszowie przez ministra Warchoła. Dostał na to specjalny limit.
Jaki?
Prawie dwie bańki.
Mhm.
I jego ludzie jeździli po, po jednostkach i mówili, a ile głosów dacie.
Ale gdy, żeby jeszcze bardziej umocnić tę argumentację, musimy się powołać na pewną ekspertyzę, która została napisana przez dwóch analityków pracujących dla Funduszu Sprawiedliwości, którzy po prostu analizowali, na ile, na ile te pieniądze, które były wydane z Funduszu Sprawiedliwości na konkretne cele w okręgach wyborczych, przyczyniły się do lepszych wyników kandydatów suwerennej Polski. I to jest ekspertyza, którą podpisał Miłosz Horodyski oraz Miłosz Łaski. Ta analiza stwierdza, co następuje, cytuję za Gazetę Wyborczą. Strażacy ładnie się ubrali, dostali kilkaset tysięcy złotych, władze lokalne przedstawiły to jako ich sukces, a oni sami nie okazali wdzięczności, bo byli przekonani, że im się to po prostu należy. Moim zdaniem dużo efektywniejszą formą wykorzystania środków z funduszu byłyby przeciwdziałające przestępczości pikniki rodzinne, które proponowałem. Przychodziły na nie całe rodziny, żeby poskakać na dmuchańcu. Nie wiem, na czym polega ta działalność przeciwdziałająca <laughs> przestępczości, która polega na skakaniu na dmuchańcu, ale czytam dalej tę ekspertyzę. I przychodziłyby na nie całe rodziny, żeby poskakać na dmuchańcu i spędzić wspólnie czas. Rozdałoby się im kilka fantów, przywiozło kilku prawników do udzielania porad, przybiłoby się setki piątek z miejscowymi i miałoby się popularność jak minister Warchoł w regionie. Horodyski z Łaskiem dokładnie, z Łaskim dokładnie wyliczają. Ponad osiem milionów złotych poszło na ochotnicze straże pożarne, a oto poparcie w niektórych gminach, które otrzymały wsparcie na zakup sprzętu. Turobin osiemset tysięcy złotych tam poszło, a jedynie dało to sto głosów. Goraj osiemset tysięcy złotych, a dało to tylko sto trzydzieści osiem głosów. To jest analiza, która czarno na białym pokazuje łamanie ordynacji wyborczej. Po prostu przeliczano rzeczy, prezenty dla poszczególnych powiatów na liczbę głosów, którą zyskała suwerenna Polska. Nie wiem, jak można jeszcze lepiej udowodnić, iż tutaj zostało złamane prawo, dlatego że to było wielkie nadużycie, przekroczenie limitu kampanii wyborczej, wykorzystanie pieniędzy publicznych na kampanię wyborczą, Absolutnie łamanie zasad pewnych równych szans w kampanii wyborczej, bo jednak pieniądze w kampanii wyborczej odgrywają, co tu dużo mówić, istotną rolę. I teraz jeszcze kolejna sprawa. Nazwiska Horodyskiego i Łaskiego pojawiają się także w rozmowie, jaką Tomasz Mraz nagrał w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy już współpracował z prokuraturą. Chodzi o zapis narady pomiędzy posłem Marcinem Romanowskim, Mrazem, a Urszulą D. Romanowski to były wiceminister, który jest teraz posłem. Z kolei Urszula D. to ostatnia szefowa funduszu, która od marca siedzi w areszcie. Otóż uczestnicy tej narady ustalają, jakie dowody należy zniszczyć, zastanawiają się, kto z urzędników może ich obciążyć zeznaniami. Wreszcie mówią o nazwiskach, które mogą stanowić problem. Tak, tak, macie rację, kochani, to może stanowić problem, bo to jest dokument świadczący o tym, że łamaliście prawo. Z rozmowy wynika, że chcieliby ukryć rolę Łaskiego i Horodyskiego. Obaj eksperci pracowali bowiem w ministerstwie lub na umowach zleceniach na, dla Ministerstwa Sprawiedliwości i zajmowali się właśnie funduszem nadzorowanym przez wiceministra Romanowskiego. Zarówno z nagrania, które w piątek ujawniła Wyborcza, w piątek to poprzedni piątek, jak i z analizy o niewdzięcznych strażakach, którzy niestety nie dostarczyli głosów suwerennej Polski, wynika, że w tym samym czasie zatrudnieni oni byli w kampanii Romanowskiego, gdzie używano pieniędzy z funduszu. I teraz pytanie podstawowe brzmi tak. Cała konstrukcja dotycząca Funduszu Sprawiedliwości i wydawania tych pieniędzy na kampanię wyborczą polega na tym, iż Prawo i Sprawiedliwość, Komitet Wyborczy Prawa i Sprawiedliwości to nie jest komitet koalicyjny sensu stricte. To jest komitet wyborczy PiSu. W związku z tym wszystkie pieniądze, na przykład subwencja, czy też zwrot za kampanię wyborczą, idzie na konto PiSu. PiS nie może ich wypłacić suwerennej Polsce, bo zabrania tego prawo. Suwerenna Polska musi sobie radzić sama, ponieważ to nie jest koalicja. W przypadku Koalicji Obywatelskiej to jest koalicja i poszczególni jej członkowie dostają pieniądze z tej puli. To samo w trzeciej drodze, tam też się dzielą pieniędzmi. Tutaj PiS nie dzieli się pieniędzmi z suwerenną Polską. W związku z tym Jarosław Kaczyński przyzwolił na to, by kraść po prostu pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości i wykorzystywać to na kampanię wyborczą. Tak się sprawy mają realnie. A teraz, czy Państwowa Komisja Wyborcza, o której Wojciech Hermeliński, były szef P K W, mówi, że jest w trudnej sytuacji, bo tak naprawdę Nie ma takich narzędzi, aby dokładnie sprawdzać przestrzeganie prawa. Czy ta Państwowa Komisja Wyborcza w tym składzie uzna fakt, który w moim odczuciu jest ewidentny, złamania prawa? Do tej pory P K W tak naprawdę koncentrowała się na bardzo takim formalistycznym podejściu, czy aby na pewno jakiś komitet dobrze zaksięgował jakiś wydatek i czy adres osoby wpłacającej jest prawidłowy i tak dalej, i tak dalej. I pytanie, czy P K W będzie w stanie ocenić to łamanie prawa, powtórzę jeszcze raz, moim zdaniem ewidentne, i zdecyduje się na to, żeby odrzucić sprawozdanie Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj mamy sytuację naprawdę precedensową, ponieważ mamy zeznania Tomasza Mraza i mamy dokumenty świadczące o tym, że kampania wyborcza była finansowana także z innych źródeł. I moim zdaniem Państwowa Komisja Wyborcza musi uznać, że tu było złamane prawo. Ale czy to zrobi? PiS tutaj ukręcił sam na siebie bat, dlatego że zmienił zasady powoływania Państwowej Komisji Wyborczej, która liczy dziewięciu członków. Otóż wcześniej byli to przede wszystkim sędziowie, a PiS zmienił tak przepisy, że tych członków P K W wybiera Sejm. I nowi członkowie P K W zostali wybrani. Są też tam osoby wskazane przez PiS, ale także przez Koalicję Obywatelską, przez Trzecią Drogę i Lewicę. Dzisiaj akurat gościem Radia Tok F M był Ryszard Kalisz, członek Państwowej Komisji Wyborczej, i rozmawialiśmy o właśnie łamaniu prawa i, to znaczy precyzyjnie ordynacji. Polecam Wam tę rozmowę w aplikacji Radia Tok F M. I pytanie właśnie, jak te poglądy Państwowej Komisji Wyborczej będą się kształtować. Oczywiście Kalisz nie chciał powiedzieć, co sądzi dokładnie na temat tych konkretnych przypadków, natomiast zdradził, że jednak uważa, iż Państwowa Komisja Wyborcza musi spojrzeć całościowo na kampanię wyborczą, nie może się ograniczać tylko i wyłącznie do badania słupków w sprawozdaniu w Excelu, który przysłał Komitet Wyborczy. Moje zdanie jest takie, że w Państwowej Komisji Wyborczej sytuacja kształtuje się następująco. Czterech członków jest na pewno bardzo zachowawczych i będzie się absolutnie bało podjąć znaczące decyzje dotyczące odrzucenia sprawozdania finansowego. Może też P K W zgłosić zastrzeżenia do y, sprawozdania finansowego i wtedy na przykład cofnąć tylko część dotacji celowej, która przysługuje w związku ze zwrotem za kampanię wyborczą. A pięciu członków komisji na pewno jest niezależnych od Prawa i Sprawiedliwości i na pewno PiSu nie będzie się bało. Można więc domniemywać, że istnieje jakaś szansa, nie wiem, czy tak się stanie, zastrzegam, że P K W odrzuci sprawozdanie Prawa i Sprawiedliwości i dowiemy się tego piętnastego lipca. I co się wtedy dzieje? Ano wtedy dzieje się rzecz następująca.
Komitet wyborczy może się odwołać do Sądu Najwyższego, a jego odwołanie będzie badać, no właśnie, nasza ulubiona Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. To jest izba, którą PiS tak usytuował i tak powołał, by go właśnie chroniła przed rozmaitymi nadużyciami. To była właśnie ta izba, która próbowała nie uznawać tego, iż Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik zostali skazani prawomocnymi wyrokami. W związku z tym można zakładać, że niestety ta izba będzie działać w interesie PiSu, bo już raz właśnie w ten sposób zadziałała. Będzie chciała chronić PiS i w takim razie odrzuci decyzję P K W i PiS zachowa swoją subwencję. Ale tu jest jeden haczyk, a mianowicie Izba Kontroli i, i Spraw Publicznych nie jest sądem. I tutaj zacytuję: skład orzekający Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego R P nie jest niezawisłym i bezstronnym sądem ustanowionym uprzednio na mocy ustawy. Tak orzekł Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. W związku z tym mm, powiedział zresztą rzecz oczywistą, to nie jest niezawisły sąd. I teraz na czym problem polega? Ano na tym, że jeżeli nawet ta izba odrzuci stanowisko P K W, to tak naprawdę, tak czy owak, te pieniądze musi wypłacać minister finansów. A jeśli minister finansów ma wyrok T S U E, że to nie jest sąd, to jest bardzo ciekawy, co w takim razie ten minister zrobi, no bo przecież to są pieniądze wypłacane z budżetu. To nie P K W sama wypłaca, to rząd musi wypłacić te pieniądze z budżetu. I tutaj naprawdę szykuje nam się bardzo ciekawy konflikt. Nie wiem, jak to się skończy. Oczywiście nie wiem, co zrobi P K W. Oczywiście mogę się mylić i nagle się okaże, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych zdecyduje co innego, ale sprawa jest niezwykle ciekawa. Dlaczego? Dlatego, że te ponad trzydzieści milionów jest PiSowi bardzo, ale to bardzo potrzebne, bo przypominam, że w przyszłym roku są wybory prezydenckie i każda kampania prezydencka także bardzo drogo kosztuje. A PiS może mieć tych pieniędzy za mało właśnie na prezydencką kampanię. Ale jeżeli tak będzie, to będzie to tylko i wyłącznie efekt tego, co PiS robił w kampanii wyborczej, czyli moim zdaniem rażącego łamania prawa. I mam nadzieję jednak, że to rażące łamanie prawa wyborczego będzie miało poważne konsekwencje właśnie w postaci utraty tych pieniędzy.